Witamy serdecznie. Dziś mamy pierwszy lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ta dobra nowina o Królestwie będzie głoszona na cały świat.
Jak powiedziałem od Świadków Jehowy tam na początku, że Armagedon przyszedł na Świadków Jehowy, no to ta kobieta odeszła, Świadek Jehowy. No bo Łukasza dziewiętnaście dwadzieścia siedem właśnie oni głosili Armagedon, objawienie szesnaście szesnaście i Armagedon przyszedł na, ni-, na nich, bo ta wojna jest ukryta, czyli kłamstwo to śmierć, a prawda to jest wyzwala, prawda Chrystusa Króla. Objawienie siedem siedemnaście, pośrodku jest baranek, nie ma Jehowy. I objawienie siedemnaście czternaście, wybrani zwyciężą z barankiem w jego prawdzie, w miłości, oczywiście w prawdzie Chrystusa i, i miłość, bo świadkowie mają miłość, ale mają, nie chcą przyjąć prawdy Chrystusa, dlatego Armagedon przyszedł na Świadków Jehowy, bo cały czas głosili, że oni są jedyną prawdziwą religią, tylko oni wierzą, że będą żyć w raju jako Wielka Rzesza i sto czterdzieści cztery tysiące, że do nieba. Ale to jest nie tak, jak sobie człowiek umyślił, bo Chrystus, apostoł Paweł jak był, to napisał Efezjan dwa sześć, że posadził nas, nas w okręgach niebiańskich, czyli ja do nieba nie pójdę, bo nie jestem z tego świata i jestem w niebie duchowym jak apostoł Paweł, z tych dwudziestu czterech starszych, bo są dwa przyjścia Łukasza, e, znaczy Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem i powtórnie Chrystus przyszedł tutaj, dlatego jest dwudziestu czterech starszych. Pierwszy Piotra piąty rozdział od jeden do trzy, starszy dla prawdy i dla cierpień dla Chrystusa, bo Chrystus oddał za nas życie, a my musimy tylko przekazać tą prawdę, którą Chrystus nasiał. Bo teraz trzeba zebrać i mamy, ja powiedziałem, że kiedyś wie, że jest, wiedziałem, że jestem owcą, owcą, no owcą, nie? Na prawicy, a teraz wiem, że ma, jestem aniołem, tak? Czyli anioły to są objawienie dwadzieścia jeden dwanaście, tutaj jestem z tych aniołów, ale Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden, każdy może być aniołem, jak przyjmie anioła, czyli anioł rodzi anioła w sposób duchowy przez słowo prawdy, bo Chrystus posłał swoich aniołów. Jego prawda jest po prostu połączenie szeregowe, się nie zmienia, a tylko pod warunkiem, że ktoś przyjmie jego prawdę i się podłączy, żeby działać w duchu prawdy, Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu. Wiadomo, Duch Święty po katolicku wszystkie religie zrobiły, a Chrystus żadnej religii nie założył, bo wszystkie religie po prostu religią zamiast wierzyć tylko, czy być posłusznym dla Chrystusa, bo kogo słuchamy, temu służymy. No i ta osoba, świadek, mówimy o tych śmiercionkach, szczypawkach, czy się szczypią, a to, że każdego jest indywidualna sprawa. Tu, a mówię, że pokarm na czas słuszny i żeby jest problem, żeby o tym porozmawiać i wyłonić, gdzie jest racja, po której stronie, czy, czy mamy się szczypawkować, czy nie. No i wiadomo, że Chrystus by się nie szczypawkował, Bo Chrystus oddał doskonałą krew, wszystkie organy i był bez grzechu i wszystkie choroby na Golgocie nam odpuścił, znaczy wszystkie choroby, grzechy nam odpuścił, ale Judasz zdradził jego prawdę, a trzy pół roku nauczania, jak był przy Chrystusie, cuda widział wszystko, jadał i tak dalej, dotykali się, no to mu nie pomogło. O.
No i Andrzej. <clears throat> No.
Witaj, Andrzej. Objawienie siedem siedemnaście. No, wiadomo, świadek Jehowy. Ile jeszcze czasu?
Trzy minuty.
No to jeszcze jak mamy trzy minuty, to mamy pokarm na czas słuszny. Czyli tak, e, słowo pisane, czas próby na cały świat, e, wiara w posłuszeństwo. Rzymian jeden pięć. Całe, wszystkie narody do posłuszeństwa wiary dla Chrystusa mają przyprowadzić. No i teraz ludzie się sami rozdzielą, czy będą słuchać Chrystusa, czy nie będą. Tego oczywiście tego prawdziwego, nie katolickiego, nie od Świadków Jehowy, bo każdy ma swojego Chrystusa, ale nie tak się nauczyliśmy. Apostoł Paweł się nauczył, wiadomo, jak był prześladowcą i szedł do Damaszku i wtedy trzy dni nie widział, bo Boga nie można zobaczyć i zostać przy życiu. No i Chrystus mu musnął światłem, że trzy dni nie widział, bo miał yy, zaćmę na oczach i później mu te łuski spadły. Także w taki sposób apostoł Paweł miał te serce, gorliwy był, ale nie według dokładnego poznania. I teraz myślę, że świadki Jehowy gorliwe może przyjdą dla świadków Chrystusa, Dzieje Apostolskie jeden osiem i pomogą Bogdanowi, Urszulce, Zbyszkowi w Holandii, bo macie trzech świadków. No i teraz tutaj drugi Koryntian, szósty rozdział od jeden do osiemnastu. Bo ten dzień zaświta, czyli słońce, czyli Chrystus, ta prawda, tak Judasz zobaczył, Mateusz dwadzieścia siedem od trzy do pięciu, zobaczył Chrystusa. Jak go zobaczył? No w sumieniu. Każdy świadek Jehowy zobaczy, komu zaufał, komu zawierzył i w jakim miejscu jest. No i po co osądzać jak faryzeusze z pozoru? Jak można sprawdzić, czy to, co my głosimy, jest prawdą? Jana siedemnasty, siódmy rozdział od siedemnastu. Jak chcecie głosić prawdę, przekazywać, poprosić o ducha prawdy, to, to zobaczycie, że to działa. Że jest radość, że głosimy prawdę w miłości Chrystusowej, a ludzie po prostu nas odrzucają tak, jak Chrystusa kiedyś odrzucali. I w ten sposób, przez te odrzucenia Chrystus nas przyjmuje. I to jest ta wojna psychologiczna, że On nas nie, nigdy nie może odrzucić. To się ludzie sami odrzucają od Boga, bo nie słuchają. Tym Bogiem jest Król Chrystus Immanuel. Jest w niebie, jest dobrym duchem i my, prawdziwi czciciele, czczą Go w duchu i w prawdzie. Jana czwarty rozdział od cztery do dwudziestu czterech. To błogosławi mi cały świat.
Błogosławimy.